Łukasz dowiaduje się od sąsiada, a także od władz lokalnych, że są dwa psy pozostawione na śmierć w domu kobiety, która jest ciężko uzależniona do alkoholu i bardzo potrzebuje pomocy społecznej. Przedstawiciele władz lokalnych byli na miejscu i psy musiały zostać zabrane z powodów zdrowotnych. Robaki już zaatakowały ranę jednego psa.
Ja zrobię dlatego zdjęcie. Zrobimy tak, w poniedziałek ktoś jest w domu.
Łukasz natychmiast pojechał na miejsce, a następnego dnia udało mu się odebrać psy od właścicielki.
Nie, nie, ja tak, ja muszę mu tego zrobić.
Andrzej cierpi na ciężki przypadek świerzbu sarkoptycznego. Adam i Andrzej są nadal nieco zaniepokojeni, a zarazem są to bardzo słodkie psiaki. Witamy w kolebce słońca, drogi Adamie i Andrzeju.